Słuchajcie, bo ten... Bo ja tutaj tak patrzę na te, te i tam zrobiłem inaczej niż tutaj obiecałem na shortsie. Tylko pamiętajcie, że plany mogą ulec zmianie właśnie w tych kartach społeczności, że ja mogę nagrać coś innego. Bo tak jak ten w tym napisał Stef, ten twórca Space Flight Simulator. Przejdźmy sobie do gry. Przejdźmy sobie do gry. O. Tylko będę musiał odszukać ten świat później. Się wczytuje długo, bo mam dużo światów. Tu kiedyś napisał, gdzieś było w aktualizacjach, że plany mogą ulec zmianie właśnie. I tam widziałem, że w jeden kropka osiem będą zewnętrzne planety. Czemu nie teraz? Skoro wydłużają. Kuźwa, myślałem, że już będzie po pięć, jeden kropka pięć kropka dziewięć kropka dziewięć, jeden kropka sześć. A tu takie jaja nam zrobili. To nie zostało jeszcze ukończone, to potrzeba czasu. Została tylko społeczność, to, to. Mówią, że to przez pięć osób zostało stworzone, ale to są tylko programiści i kompozytorzy. A tak naprawdę przez dwie osoby, Stef Morojna i jeszcze jakiś Stefo Maj Morojna i jakiś jeszcze inny. Zostało jeszcze tylko to i graj. I jeszcze wersja na P C. Chociaż na Steamie, na telefonie też można grać, no kto wam zabroni? Oryginalna wersja jest właśnie na telefonie. Tylko tutaj w cholerę mam światów, to muszę tak przesuwać właśnie. Na pewno więcej niż mam osiemdziesiąt dwa, bo tutaj mam mój świat osiemdziesiąt dwa. Cholera, co się stało? Cholera, no muszę od nowa. No i jest ten... O, tu jest ten świat. czternaście przecinek sześć godzin rozgrywki, dobra. No to widzimy się w filmie. Cześć.